W mojej serii Stadion za stadionem często używałem określenia, że stadion spełnia wymogi ligowe. Stwierdziłem, że żeby bardziej wam wyjaśnić, o co chodzi z tymi wszystkimi wymogami, opowiem wam, co stadion musi mieć, żeby spełniać wymogi na każdym poziomie rozgrywkowym. A więc kończę przedłużać i zaczynamy. Aby stadion spełniał wymogi ekstraklasy, potrzebne są trybuny, których minimalna ilość krzesełek musi wynosić cztery tysiące pięćset. Całkiem nowy przepis, który występuje od dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli podgrzewana murawa. Lampy o mocy tysiąc dwieście luksów. Szatnie z pełnym wyposażeniem, czyli dwudziestoma pięcioma miejscami siedzącymi, pięcioma prysznicami, dwoma toaletami oraz stołem do masażu, lodówką i tablicą taktyczną. System kontroli wejść, w to wchodzą bramki, płotki i ochrona. Parkingi nie tylko dla gości, ale dla sędziów, delegatów, dziennikarzy, V I P-ów i zawodników. Oraz monitoring i systemy kontroli widzów i bezpieczeństwa. Warto powiedzieć też o tym, że kluby z ekstraklasy powinny mieć dostęp do trzech boisk treningowych, z czego jedno powinno mieć sztuczną murawę. W pierwszej lidze nie ma tych wymogów aż tak wiele, ale żeby je spełnić, potrzeba trybun, które posiadają minimum dwa tysiące krzesełek, dokładnie tak jak w ekstraklasie, czyli lamp o minimalnej mocy tysiąc dwieście luksów. Oraz dosłownie tak samo jak w ekstraklasie, kluby z pierwszej ligi powinny mieć dostęp do trzech boisk treningowych, z czego dwa trawiaste, a jedno ze sztuczną murawą. W drugiej i w trzeciej lidze potrzeba trybun, na których może zmieścić się minimum pięćset osób oraz płotki, bramki, sektory i ogólne bezpieczeństwo na całym stadionie. W czwartej lidze wymogi są praktycznie identyczne jak w drugiej i w trzeciej, tyle że potrzeba minimum trzystu miejsc na stadionie, a nie pięciuset, tak jak było poprzednio. Jeżeli chodzi o piątą ligę i okręgówkę, najważniejsze jest to, żeby było około dwieście miejsc na stadionie oraz jakaś ochrona i ogólne bezpieczeństwo. Żeby nie było sytuacji, że kibic przeskoczy przez płotki i pobije piłkarza. Została nam jeszcze A-klasa i B-klasa. Tutaj minimalna ilość krzesełek na trybunach wynosi od pięćdziesięciu do stu. No i nawet w A-klasie i w B-klasie zwracają uwagę na bezpieczeństwo, tak jak w sumie w każdej lidze, więc ktoś musi to wszystko chronić i o to dbać. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.